W Domu Muz otwarto wystawę bułgarskiego poety, malarza i rzeźbiarza Asena Dipczewa. Artysta urodził się w małym naddunajskim mieście Oriachowo. Tam ukończył szkołę średnią, a następnie Wyższą Szkołę Budownictwa i Architektury w Sofii. Kariera artystyczna Asena Dipczewa jako malarza, rzeźbiarza i poety zaczęła się po przeżyciu tragicznego wypadku wprowadzającego go w stan śmierci klinicznej, z której wyszedł dzięki wsparciu przyjaciół i współobywateli. Od tego czasu stworzył ponad 30 rzeźb i zorganizował 6 wystaw w różnych bułgarskich miastach.
Trzeba zwrócić uwagę na to, że główne dzieła rzeźbiarskie są wykonane w takim rodzaju tworzenia, który się nazywa korzenioplastyką, czyli po prostu materiałem wyjściowym do figuracji rozmaitych treści jest korzeń, korzenie po prostu. To akurat tutaj mamy taki właśnie poziom bardziej wyrafinowany, taki poziom, który polega na tym, że ta korzenioplastyka jako materiał wyjściowy jest momentami niezwykle precyzyjnie poprowadzona w kierunku figuracji liczącej się z kształtami realnymi. Mało tego, z takimi kształtami o charakterze idealizującym, czyli na przykład wykorzystanie tego, co jest w medium korzenia, zwłaszcza takiego cienkiego korzenia, co jest dłużyzną, co jest wyciągiem. Tutaj powoduje to, że na przykład w przypadku tego cyrku mamy do czynienia z postacią, prawda, ludzką, która po prostu jest niezwykle właśnie wyciągnięta i taka, można powiedzieć, zjawiskowa, jeżeli chodzi o proporcje i jeżeli chodzi o sublimację.
Тези скулптури са от преди 4-5 години и изразяват общо случили се неща в моя живот, в живота на моите приятели, на хората около мен.
To są rzeźby sprzed kilku lat. Najstarsze pochodzą sprzed 5. Wyrażają one wydarzenia z mojego życia, życia moich przyjaciół i bliskich. Dotyczą rzeczy, które naprawdę miały miejsce.
Случки, събития.
Są to wydarzenia i radosne, i wesołe, smutne i straszne.
Събитията, примерно, са и радостни, и тъжни, и страшни, и весели.
W tej kompozycji, która jest za mną, jest ukazany los mojej znajomej, która odeszła od zmysłów na moich oczach.
Примерно, зад гърба ми, примерно в композицията, която е зад мен, е вплетена съдбата на една жена, която полудя пред очите ми.
Това е изключение с тези стари материали, защото искам да покажа до каква степен човечеството се е заринало в пътя си към своето съвършенство и как вече е останала само една протегната ръка към приказките от едно време.
Zegarami, które są wplecione w jedną z moich rzeźb, chciałem pokazać, jak ludzkość, dążąc do doskonałości, obrosła w przedmioty i została tylko jedna wyciągnięta ręka. Inne materiały, jakie wykorzystuję, to drewno, kamienie półszlachetne, srebro, macica perłowa i różne rzadkie minerały.
Са естествени материали: дърво, камък, сребро, скъпоценни камъни и редки минерали.
Ważną częścią tych dzieł jest to właśnie ta inkrustacja oraz bardzo szczegółowe, takie linearne, drucikowe i takie, można powiedzieć, nawet mgielne z drucika stworzone opracowanie. Czyli po prostu autor nie pozostaje na etapie wyjściowym surowca, jakim jest korzenioplastyka, tylko stara się ten surowiec bardzo mocno przetworzyć, co po prostu już tę pracę bardzo też odwodzi właściwie od samego tego pojęcia korzenioplastyki. To nie jest korzenioplastyka, tylko to jest po prostu rzeźba zbudowana właśnie jakby oparta na korzeniach, natomiast ona ma bardzo surrealistyczne wypracowanie. Momentami można by to nazwać Salvadore Dali korzenioplastyki.